No dobra, następny odcinek. Tam za mną, tu z tyłu jest Mysia Wyspa, na którą się można dostać takim stateczkiem, na którym gra grecka muzyka za jedyne trzy euro. A tutaj zaraz Wam pokażę, jest monastyr, który znajduje się na takiej wyspie i można się do tego monastyru dostać tylko taką groblą. Proszę bardzo, to jest grobla, tam, tam z tyłu jest tam monastyr i w tym monastyrze, tam nawet w środku jest kaplica, w której to kaplicy prawdopodobnie odprawiają się jakieś nabożeństwa. Ale teraz co to wszystko będzie miało wspólnego z... A właśnie, tam jest ta wyspa Mysia i tam jest też kaplica, taka podobna do tej. Co to wszystko będzie miało wspólnego z, ze strefą komfortu, bo ja w pierwszych dwóch filmach mówiłem o tej strefie komfortu w taki sposób, że po cholerę i że trzeba z niej wychodzić, żeby było fajniej, żeby się czegoś nauczyć, żeby życie przeżyć, a nie przespać. A teraz będę robił coś odwrotnego. Mianowicie, tak jak to widzicie w takich sytuacjach na płytach bardzo zaawansowanych muzyków, gdzie oni grają taką muzę bardzo zaawansowaną. Zazwyczaj jeden kawałek jest dla ludzi. No i, <laughs> i ten film będzie na tej płycie, na, na tej rolce z, z, z grecki będzie, będzie właśnie taki dla ludzi, czyli, czyli bardziej zrozumiały w, w kontekście tych wszystkich nauk, których przed, przed, przecież wszyscy się uczymy w tych wszystkich szkołach ezoterycznych i tak dalej. Otóż to wszystko będzie też dotyczyło właśnie strefy komfortu, przy czym ja strefę komfortu będę nazywał tym, do, do czego się wraca, a nie z czego się wychodzi, w tym odcinku oczywiście, ze względu na to, że jak najbardziej strefa komfortu w kontekście tych, tych wysepek, które tam wam pokazywałem, właśnie, o, tam jest ta wyspa z tyłu i ten monastyr malutki, jest potrzebny, ponieważ obserwując życie ludzkie, my, nie tylko ludzkie, ale też w ogóle życie, zauważamy, że ono rządzi się pewnymi rodzaju, pewnego rodzaju e, powtarzającymi się etapami. No człowiek, wiadomo, w ciągu dnia chodzi, pije, je, rozmawia, ale wieczorem przychodzi moment, w którym czuje, że ciało potrzebuje odpoczynku. On kładzie się na łóżku, ten człowiek, zamyka oczy i samoistnie zasypia, przechodząc w tryb zerowego kontaktu z rzeczywistością. I to jest taka sytuacja, w której on regeneruje swoje fizyczne siły tego fizycznego ciała. I to robimy codziennie. No, możemy to robić co drugi albo co trzeci dzień. Przy czym no, w pewnym momencie będzie tak zwany deficyt snu i trzeba będzie go w jakiś tam sposób wyrównać. O, proszę bardzo, tu są takie Łódeczki. Tam na górze byliśmy na bardzo dobrej kawie, która, oni tu nie wiedzą, co to jest affogato. Ja im wytłumaczyłem i podali nam właśnie włoski affogato, nie wiedząc o tym, że to jest affogato w Grecji. Takie coś wymyśliliśmy. No ale okazało się, że smakowało tak jak włoskie affogato, chociaż było podane w Grecji i było wytłumaczone. Ona, ta, ta kelnerka nie była Greczynką i myśmy się próbowali z nią dogadać po angielsku, co zresztą wyszło. Przy czym sytuacja była taka dosyć dziwna, bo na początku się w ogóle nie rozumieliśmy, bo chodziło mi o kawę z ekspresu i mówię, że chodzi o kawę z ekspresu. Espresso, cafe from express. No i w końcu jak zacząłem mówić, że chodzi o maszynę, a nie o ekspres, to ona zrozumiała, że maszyna to musi być coś mechanicznego i no i y, zrobili nam kawę z ekspresu, tak zwaną amerykanę, z gałką lodów, czyli affogato po włosku. Ale wracając teraz do tego y, y, cyklu życia, y, który wiąże się z tym, że y, wstajemy, gadamy, chodzimy, śpimy, y, wstajemy, gadamy, chodzimy, śpimy. No to jeżeli tak jest, to znaczy, że jest to naturalny cykl związany z istnieniem. No bo podobno nawet drzewa zasypiają, czy, czy nawet jakieś tam ryby, czy podobno tylko rekiny nie śpią, ale bo muszą się ruszać, bo jak się nie ruszają, to wtedy uważają, że nie żyją i w panice wtedy zaczynają ruszać płetwami, żeby przekonać się, czy jeszcze żyją, czy nie. No tak, tak te rekiny mają, że nie śpią, tylko pływają. I teraz tak, jeżeli tak jest, jeżeli to wszystko, nie lubię takich pierdzikułków, ale poczekamy chwileczkę, on tu przejedzie zaraz. Takich ludzi powinno się natychmiast odstrzeliwywać w zimną krwią. Nie no, oczywiście żartuję, tak, ale ten jeszcze był cicho. Okej. Ale wracając do, <laughs> do strefy komfortu, z której właśnie przed momentem musiałem wyjść, żeby przekonać się, jak to jest, kiedy się nienawidzi kogoś. No bo, no bo jak się kogoś chce zastrzelić, to tak jest właśnie, że się go nienawidzi. Najczęściej. Oczywiście to jest pewna przenośnia, bo ja bym prawdopodobnie nawet muchy nie zastrzelił, bo, bo bym nie wcelował. Nawet bym próbował. A tu proszę bardzo, ktoś mnie asekuruje z tyłu, żebym nie wpadł, bo tutaj po jednej stronie jest woda i po drugiej stronie jest woda, a ja idę i gadam. I teraz tak, do czego jest potrzebna strefa komfortu i dlaczego do niej należy wracać, a nie z niej wychodzić?
Otóż właśnie, bo życie dzieje się poza strefą komfortu, a w strefie komfortu my śpimy, czyli odpoczywamy, czyli odcinamy się od rzeczywistości, tak jak w tym śnie, o którym mówiłem, że my zamykamy oczy i samoistnie zapadamy w coś, co można nazwać snem. Yy, oczywiście sprawiedliwego lub niesprawiedliwego, ale generalnie snem. Więc jeżeli chodzi o yy, sprawy związane ze strefą komfortu, to w, w, w tym przypadku jak najbardziej. Yy, jak najbardziej należałoby taką strefę komfortu znaleźć, bo wiadomo, że każdy lubi się położyć, spać tam, gdzie jest bezpiecznie, a więc strefa komfortu może się właśnie znajdować tam, gdzie lubimy się drzemnąć, chociaż nie zawsze tak jest, bo na przykład ja parę razy spałem w pociągu i spałem tam dlatego, że byłem bardzo zmęczony, a nie dlatego, że tam było bezpiecznie, ale to jest zupełnie inna historia, o której powiem w innym odcinku i być może o czymś innym. Będzie ten odcinek o, o podróżach w podróżach. Excuse me. Excuse me. Dużo ludzi tu siedzą, obserwują, bo tu tam dalej jest pas startowy i tam, tam samoloty gdzieś lądują. Dzisiaj nie lądują, ale generalnie jak lądują, to właśnie tutaj. I teraz tak, do czego używamy tej właśnie strefy komfortu? Przynajmniej ja do czego używam, ano właśnie do tego, żeby, uwaga, zregenerować swoją świadomość energetyczną, czyli ducha. Bo ciało, wiadomo, regeneruje się podczas snu. Kiedy zamykamy oczy samoistnie, ono wpada w ten stan odcięcia od rzeczywistości po to, żeby się zregenerować fizycznie. Ale odnajdując tą strefę komfortu, można również zregenerować się energetycznie, ponieważ my tej energii codziennie dosyć dużo wydzielamy z siebie na takie codzienne, nie wiem, właśnie życie. I żeby zregenerować, tylko ja mówię o tej energii takiej witalnej, o tej energii kosmicznej, o tej energii, która, którą my, my w sobie mamy jako to ta cząsteczka stwórcy, a nie jako człowiek, ten zwierz, który on pochodzi właśnie od tam jakiegoś takiego człowiekokształtnego, czy nawet człowiekopodobnego stworzenia, które na ziemi było i, i ta energia, przychodząc na ziemię, przyoblekła się w to ciało, bo ono miało, miało taką zaletę, że miało kciuk, kciuk. I tym kciukiem można było wpisywać hasła na komputerze, bo bez kciuka niestety sarenki czy tam jakieś inne świstaki nie są w stanie wpisać żadnego hasła. A przeciwstawny kciuk właśnie służy bardzo dobrze do wpisywania haseł do komputera. No i właśnie dlatego my jako świadomość, przychodząc tutaj na ziemię, zasiedliliśmy ciała tych człowiekopodobnych, czy my jesteśmy podobni do tamtych, którzy wtedy byli tutaj jeszcze bez tej świadomości. Tak, to jest ten film taki, uwaga, tutaj zaraz pokażę takiego gościa, który tam jest. I on z taką rurką tam i z tą maską, on tak zanurza ten łeb tam pod tą wodą i patrzy pół godziny, patrzy, patrzy, patrzy i za chwilę potem wychodzi. Oczywiście nie wiem, czy on coś złowił, czy nie, ale bardzo możliwe, że coś złowił. I on to potem prawdopodobnie na rynku sprzedaje i bierze za to jakieś ciężkie pieniądze.
No taki sposób zarabiania na życie. No ale no, on tam właśnie jest. Coś tam robi. Okej. Okay. I teraz wracając do strefy komfortu, właśnie wracając do strefy komfortu, ona służy do tego, żeby zregenerować się energetycznie. I nie chodzi o to, żeby dążyć do tego, żeby przebywać w strefie komfortu cały czas, czyli dążyć do tego, żeby być w tej nirwanie, w tej wspaniałości i tam już zostać. Tylko chodzi o to, żeby odnaleźć taką przestrzeń w swoim życiu, w którym, w której my możemy pozwolić sobie na regenerację energetyczną po to, żeby wrócić z powrotem do tego życia, w którym wszyscy motocykliści nas wkurzają i gdybyśmy mieli broń, to byśmy ich ostrzelili, ale oczywiście tego nie robimy, bo byśmy nie trafili. No wiadomo, że jak ktoś potrenuje, to trafi. Ale to tutaj dzieje się życie, a nie w miejscach, w których kładziemy się do łóżka, zamykamy oczy i samoistnie zasypiamy. Więc no taki kawałek dla, dla ludzi, taki bardziej popowy odcinek. Nie wiem, jak go zatrudny, za, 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 zatytułuję, ale, ale być może wściekli motocykliści, czy coś w tym stylu. Albo poławiacze pereł, bo to na pewno był poławia, poławiacz pereł. Tamten z tą maską. A tutaj teraz za mną właśnie jesteśmy świadkami yy, zachodu słońca, który to też zachód słońca oznajmia ciału, że powinno za chwilę właśnie zlegnąć w łóżku i zacząć i zacząć ruch. O, tam yy, światła lotniska. Tu oczywiście narzędzie, narzędzie zbrodni jest ten motorek. Yy, zachód słońca oznajmia, że, że za moment trzeba będzie znaleźć strefę komfortu, w której yy, moje ciało zostanie ułożone do snu. Ja zamknę oczy, samoczynnie odetnę się od rzeczywistości, zregeneruję się i rano będę gotowy do tego, żeby znów funkcjonować. I tym sposobem doszliśmy do końca tego odcinka. Bardzo dziękuję za uwagę wszystkim, którzy, którzy zdołali to, to osiągnąć, czyli doszli do końca tego odcinka. Cóż, widzimy się na następnym już wkrótce. To narka, trzymajcie się.